Siema, dzisiaj trochę więcej o złych prorokach i dobrych wróżkach. Ale najpierw nieco więcej o mojej torbie. Słuchajcie, coś Wam pokażę. To jest torba, która ma grubo ponad 10 lat. I kupiłem ją, jak miałem taki mały aparat kompaktowy z takim dużym zoomem. On nie miał wymiennej optyki. No miałem ten jeden biedny aparat, a torba jest dosyć głęboka. I gość, który mi sprzedawał tą torbę w Auchanie, na pasażu w Mikołowie, jak jechałem do Cieszyna na studia, to doradził mi, bo chciałem kupić mniejszą wtedy, doradził mi: ej, torby kupuje się zawsze na wyrost, bo potem się coś dokupuje. Ja mówię, tak, masz rację, gościu, wezmę tą dużą, bo zawsze kupuje się na wyrost, zawsze coś dokupię. Jasne, że dokupię, jasne, że się będę rozwijał. I skąd u mnie była taka postawa w ogóle, słuchajcie, bo miałem wśród swoich osób, z którymi pracowałem wtedy akurat, osoby, które mówiły, że to będzie słomiany zapał, Marcin, zostaw tą fotografię, ty i tak nie dokupisz nawet obiektywu i to rzucisz w kąt. No i słuchajcie, oni dzisiaj się już nie zajmują fotografią, a moja torba, która ma ponad 15 lat, mieści w sobie pełno graciarstwa, takiego jak, nie wiem, 70-200, aparat, jakiś tam jeszcze, nie wiem, 8.5, pełno badziewia, tak? Chodzi o to, że tą torbę rzeczywiście wtedy kupiłem na wyrost, jest już ona mocno sfatygowana, poszywana, zamek już ma kilkukrotnie wymieniony, bo się rozwalił, ale jest ona ze mną, bo bardzo dużo dla mnie znaczy, bo ta historia to ta opowieść, którą ten gość mi wtedy właśnie sprzedał w tym sklepie i powiedział: torbę kupuje się na wyrost, bo zawsze się coś dokupi, zawsze się będzie rozwijało ten sprzęt. I to jest człowiek, który nieświadomie wpłynął na moją historię z tego względu, że wydawało mi się, że on we mnie wierzy, jakby nie neguje tego, że ja się będę w tym rozwijał. Czyli w przeciwieństwie do tych moich złych proroków, których miałem na co dzień. No i słuchajcie, i tak minęło wiele, wiele lat, no i jestem tutaj. Natomiast to, co chcę Wam powiedzieć, to że właśnie tych złych proroków będzie chyba więcej zawsze niż tych dobrych wróżek. Te dobre wróżki czasami przychodzą znienacka i nawet może nie wiedzą, że robią taką dobrą robotę dla nas. Ale wiele razy usłyszymy, że co ci z tego, co ci z tych zdjęć, już tak długo to robisz za darmo, weź to olej, zajmij się czymś innym. Natomiast to też od Was zależy, jak intensywnie, szybko będziecie się uczyli i to Wy wiecie najlepiej, którędy jest ta droga. Może czasami nie wiecie, którędy do przodu, ale wtedy warto sobie dać chwilę, znaleźć ten kierunek i za nim podążać. Gwarantuję Wam, że jeśli dziś jesteście na początku swojej drogi i kupicie torbę na wyrost, to kiedyś ona będzie przepełniona. I to chyba tyle na dziś, słuchajcie. Na razie, do następnego.